Dzień dobry, z tej strony wita was wasz kochany Ksawery Gra. Dzisiaj widzimy się po raz kolejny w Minecrafcie. Tym razem to jest odcinek z innej serii. Dzisiaj postanowiłem, że spróbuję przejść Minecrafta. Oczywiście to nie będzie próba i po prostu spróbuję, no to nie jest speedrun, czyli nie na czas będę chciał przejść Minecrafta, ale tak na spokojnie. Ale żebym przeszedł tego Minecrafta, zobaczymy. Oczywiście proszę was o łapkę, kurwa, oraz subskrypcję, no bo jestem takim youtuberem, to proszę mi to dać natychmiast. No, to co, lecimy z tym. O, dobra, już <laughs> craftujemy. Elegancko. Zrobię oczywiście kiedyś taki odcinek związany ze speedrunem. Ale to nie dziś, to nie dziś. Tylko siekierka, elegancko. Błagam, proszę pozostańcie dalej, bo naprawdę chcę zostać youtuberem w przyszłości. Znaczy już jestem w teorii youtuberem, ale niepopularnym. Po prostu chcę być w miarę popularnym. Więc jeżeli chcecie mi oczywiście pomóc, to zawsze może tam jakiś subik wpaść. Byłbym bardzo wdzięczny. Oczywiście. Eee, oczywiście byłbym bardzo wdzięczny. Wracając do tego hardcore'u, niestety mam złą wiadomość. Znowu mały problem techniczny. Więc niestety można powiedzieć, że tamta seria jest zakończona. Więc no możecie się smucić lub cieszyć, raczej cieszyć, bo nie będziecie musieli mnie oglądać. Znaczy, no nie będziecie musieli oglądać tej ee, po prostu serii. Taki mój śmiesz, śmiech taki mały. O. No to robimy siekierkę. Lecimy dalej, może zbiorę przy okazji tutaj tą wełnę e, i mięsko, bo chyba tutaj wilki pozabijały. Tak, wilki pozabijały tutaj owce, więc elegancko mam już wełnę, czyli na jakieś łóżko czy coś by się mogło przydać. Sporo tych wilków muszę przyznać, ale tak, od razu leziemy przed siebie. U sawanna. Zarobiście, o, wpadłem tu przypadkowo. Dobra, węgiel. Węgiel się zawsze może przydać. Yy, jakby co, gram oczywiście na normalu, w sensie gram przetrwanie, wiadomo, ale na normalu, więc nie gram na jakimś easy czy coś, więc po prostu na zwykłym, klasycznym trybie gram w tego cholernego Minecrafta. Dobra, myślę, że tyle yy, węgla raczej wystarczy. Dobra, podbuduję się tu kamieniem, już nie chcę mi się niszczyć tego dirtu. O, tu trzeba patrzeć na tych brzegach tutaj, bo może być żelazko zawsze jakieś. Ale chyba nie ma, jest tylko węgiel.
Intuicja mi podpowiada, żebym poszedł w tamtą stronę, w stronę sawanny bardziej, bo tam może znajdę jakąś wioskę i po prostu e, może znajdę kowala. Kowal mi zawsze ułatwi życie, bo tam można zawsze coś fajnego znaleźć, tam w skrzynce tajemniczej. O, zombik. O, witaj, no ale mi zrobiłeś. No dobra, szczerze to mi trochę H P zabrał. Potrzebuję coś zeżreć. Jeszcze kolejnego i tam wychodzi kolejny, ale dobra, już mam go w dupie. Dobra, bierzemy się za te króweczki. Elegancko. Za jednym ciosem. Zabijamy. I mamy, proszę państwa, steki. Jeśli bym chciał mieć steki, to bym musiał e, podpiec w piekarniku minecraftowym. Na razie takiego piekarnika nie posiadam, ale w każdej chwili mogę zrobić. Uuu, żelazo. A, tylko jedno, dobra. Ale zawsze na tarczę może się przydać. Eee, czekajcie, jak się robiło tarczę? A muszę przytopić, Boże święty. Naprawdę, ja nie myślę. O, powiem wam szczerze, że na razie nie widzę żadnej wioski. Fajnie byłoby znaleźć jakieś źródełko z lawą, ale mówię, że najpierw poszukam tutaj wioski, dopiero później będę kombinować. Bo z wioski zawsze mogę wziąć trochę siana, chlebek sobie zrobić elegancko i takie tam rzeczy. Uuu, ile krów, patrzcie. Super, dużo skóry będzie. Bardzo dużo. Mógł sobie zbrojkę zrobić. dwanaście skóry, to od razu sobie zrobię na klatę coś i w sumie buty. No. Elegancko. Mam. Eee... O, tam jeszcze się ciągnie sawanna, dobra. Nie no, są ogromne szanse, że znajdę jakąś wioskę. Naprawdę. W szczególności przecież na sawannie. No popatrzcie, ile tej sawanny jest. Musi być gdzieś tutaj wioska. Obowiązkowo. Musi być gdzieś tutaj wioska. A, i jeszcze jak znajdę tam... O, jest wioska. Tylko to nie jest chyba sawannowa wioska. Chyba to jest wioska. Czy to nie jest polanowa wioska? Wiem, że nie brzmi to po polsku, ale to tak będę mówić. Ta, chyba. Szkoda. Bo uwielbiam sawanne, bu- sawanne budynki. Sawanny budynki, no, czy jakoś tak. Chyba tam jest ta wioska. Czy mi się wydawało, czy już nie mam jakichś przewidzeń? Ta. Elegancko, proszę państwa. Jest wioska. Jeszcze jak będzie kowal, to naprawdę będzie zarąbiście. I to w fajnym miejscu, ej. Powiem wam szczerze, wręcz nawet zrobię screena. Po prostu to jest chyba e, najpiękniejsza wioska, jaką w sumie widziałem dotychczas w Minecrafcie. A powiem wam szczerze, sporo gram w Minecrafta. Jeszcze jest e, jaskinia, dobra. Bierzemy łóżko. Dobra, jabłko, super, chleb, ziemniaki. Dobra, ziemniaki może wyrzucę.
Okej, kolejna krówka. Super. Wow. Ale dziurawa ta wioska. Nic tu nie ma. Wow, wow! Jezus Maria. Proszę państwa, to jest niebezpiecznie. O Boże. Uj, tu są dwa budynki z tym gościem. To robi te skórzane ubrania, ale tu nic nie ma. Tym. Jezus, ale to trzeba się przyciskać. A tutaj? Skóra po prostu. Kurde, szkoda, że nie ma zbroi. Obawiam się, że tutaj nie ma kowala. U. Uuu. A wiecie co? Będę dobry dla villagerów i po prostu im zostawię chociaż te dwie krowy. A ty gościu, ja co masz w ofercie? U, mogę za sześć skóry, mogę wziąć sobie od niego szmaragda, ale nie chce mi się. U, i tam jeszcze ściągnie wioska, dobra. Biorę sobie trochę sianka, pójdę spać. W następnym dniu ruszamy dalej. Elegancko i zabiję kowala. Ej, ale to jest naprawdę ogromna wioska. Kurde, żeż... Wiecie co, ja tu zrobię screena może e, tych komend. Czekajcie, jeszcze jednego. Tak na wszelki. No bo chodzi o to, że po prostu... E, chodzi o to, że po prostu... E, wolę sobie zapamiętać, na których to kordach jest ta wioska, bo pewnie kiedyś w przyszłości, jak może przejdę tego Minecrafta albo zginę, to sobie tutaj po prostu przyjdę i elegancko coś tu pobuduję, prawda? Bo to jest naprawdę ładna i ogromna wioska. A szkoda tych villagerów okradać trochę, ale, ale trudno. A, jeszcze sobie przepalę, bo przy, przepraszam bardzo, ale przy tam był specjalny piec do szybkiego przepalania żarcia, więc tutaj sobie e, o, pożyczę na chwilę ten piec od villagera. Mięsko sobie przepalę. Zjem sobie chlebek i poszukam, albo przeszukam dalsze budynki. Przejdę sobie przez ten jarmark. Jarmark? No jakoś tak chyba. Elegancja, Francja. No i tu jest kolejny budynek. Tym gościem, co robi te skóry i tak tam rzeczy, ale bieda tu. Straszna. Eee, co w kościele nam oferują? Dobra, to może się w sumie przydać, tylko to muszę chyba kamiennym kilofem zebrać. A ja mam, seriously. Dobra, trudno.
Mówię, że to może się po prostu przydać na później. A w ogóle co to za budynek? Pierwszy raz widzę. Taki budynek. Hm. Okej. Sporo tego siana mają, naprawdę. Naprawdę dużo. E, wiecie co, ja jeszcze posz-, przeszukam te budynki tutaj, wszystkie. Potem zajmę się golemem, w sensie ustawię sobie checkpointa. Na wszelki wypadek, gdybym miał zginąć od tego golema nieszczęsnego. A, książki nie będę brać. Chce mi się. Eee, jeszcze ten budynek. Gówno jest w nim. Ten budynek, gówno i to jest kościół, dobra. A jeszcze tam jest jeden. Uuu, ile tutaj tego siana. Trzeba zbierać, trochę trzeba pozbierać, bo naprawdę przyda się potem. Ale myślę, że tyle już mi raczej wystarczy. I zrobię chlebek teraz może. Sporo tego chleba mam. Raczej mi wystarczy na, na całą grę. Już nie chcę zajmować miejsca w ekwipunku. Też nie chcę ich tak okradać. Villagerów. Dobra, elegancko trochę zostało tego węgla. Eee, szkoda mi ich trochę, w sensie szkoda mi zabijać tego golema, ale no cóż. To mawiają. Dobra. Czekajcie. O, dobra. Nie dosięgam, cholera. Dobra, dosięgam. Elegancko zabijamy. Już kilofem. Albo tym. A jeszcze mi nie padła siekierka, dobra, zagapiłem się. No ile masz H P, golemie? No, Jezus Maria. Jeszcze mam to.
Dobra, jest. Ile żelaza wypadło z niego? Szkoda mi villagerów, naprawdę, aż mi smutno się robi. Trzy, dobra. Wystarczająco. Trzy wystarczy. Dobra, teraz tak. E, tarcza, albo nie. Na razie nie. Piecyk. Przepalamy to żelazko i wiadro. Trzeba zrobić wiadro koniecznie. Eee. A, jeszcze zrobię przy okazji... O, jest, już paliło się. Zrobię siekierkę. Jeszcze tarczę. Jest. No i elegancko, lecimy dalej. Albo wiecie co, mam pomysł. Zmiana... Yy, pozostanę w tej wiosce może i po prostu chwilę tu zamieszkam, co nie, znajdę sobie jakiś domek, wypożyczę u jakiegoś villagera i mam pomysł, żeby po prostu potem yy, pójść, ale jeszcze zanim pójdę tak całkiem z tej wioski, to tak po prostu jeszcze w tym odcinku, bo nie chcę, nie chcę, żeby ten jeden odcinek trwał, jakby można powiedzieć, żeby wyglądał tak, że po prostu idę z tej wioski, tylko jakby zostanę tu może chwilę, pójdę, przeszukam po prostu okolice tej wioski jakby, wszystkie jaskinie i tak dalej, i potem najwyżej wyruszę. Załóżmy, że to będzie moja e, tymczasowa baza. Tutaj może, o, wydam swój piecyk i tymczasowo tutaj sobie zamieszkam. Tak, to wszystko stanie. Ten chleba mi wystarczy i wyruszę na jakieś, nie wiem, łowy czy coś. A, jeszcze crafting table. Jeszcze mogę spodenki sobie zrobić, dobra. No i elegancko, jeszcze hełm. Eee, dobra, to co? Lecimy, przeszukamy trochę tą wiochę. W okolicy przynajmniej. Że poszukam jakiegoś... Eee, jakiejś dziury z lawą. O, przydałoby się. Bez tego ani rusz. Może jest tu gdzieś w okolicy. Nie będę się też za daleko oddalał, bo... Po prostu za daleko oddalał. Po prostu nie będę się oddalał, dlatego że już się robi ciemno w sumie i... No i nie ma to sensu. I, znaczy, no, Boże święty, co ja gadam?
Przejdę się po dalszej części może sawanny. Tylko sobie to jakoś będę zaznaczać może na wszelki. Wespnę się może na tą górę. Będę sobie tu zaznaczać na wszelki, żebym się po prostu nie zgubił, co nie? O, trochę tego drewna wyrąbię. Zrobię sobie z tego deski, będę zaznaczać tym. Już po prostu. I co? I nic, nie widzę żadnej kolejnej wioski, ani nic ciekawego, żadnego źródełka z lawą. Kurde. Z tej strony może tutaj gdzieś. Nie, nie ma. A tam? Ciekawe, czy tam dalej przede mną tam jest pustynia. Fajnie by było. Mhm. No już. No i tam nie ma źródełka, ale tam się zapowiada na pustynię w sumie, więc pójdę następnego dnia najwyżej. Ech. No to cóż, to chyba będziemy się żegnać w sumie. To oczywiście nie zapomnijcie dać łapki w górę oraz subskrypcji, jeżeli wam ten odcinek się spodobał. Eee, liczę na co najmniej dziesięć lajków pod tym filmem. Mm, co tu jeszcze dodać? To co, widzimy się w następnym odcinku, jak będę dalej szukać ee, źródełka z lawą i najwyżej stworzę portal do Netheru, prawda? A później z Netheru tam znowu się tutaj wrócę i potem znowu do Endu. A więc do widzenia.